Witam was w odcinku mega długo zapowiadanym i chyba jeszcze dłużej wyczekiwanym, który no naprawdę był dość drogi, żeby go zorganizować. Dziś jest dzień, w którym to ja z garstką osób częściowo już wam znaną chcemy zrobić dla was coś więcej niż tylko kilkunastominutowy odcinek, który oczywiście na celu ma poprawić wasz humor. Ale dzisiaj mówimy o czymś znacznie większym, ponieważ dzisiaj chcę rozpocząć właśnie z tymi osobami akcję dla was, w której udział możecie wziąć za darmo i jest to po prostu moje podziękowanie dla was za to, że jesteście tutaj już niektórzy od dziesięciu lat, ponieważ właśnie tak długo już na tym internecie działam, tak długo jestem na YouTubie, ale o co tu w ogóle chodzi i jak w tym wszystkim wziąć udział, no to posłuchajcie. A w dzisiejszym odcinku wystąpi również gość specjalny, który znany jest chyba przez was wszystkich i przez całą Polskę ze swojej charyzmy. I co, no, będzie, będzie ciekawie. Oglądajcie do końca.
No siemanko, siemanko, witam, dawno się nie widzieliśmy. Jak emocje? Co ci towarzyszy? Bo ja mam taki lekki stresik z ekscytacją, tak fajnie jest.
Ja też, ja też, z tego względu, że teraz mamy dwa, trzeba je załadować, idzie Kasia z Michałem, także będzie genialnie.
Siemanko. Siema. Siemanko, jak tam emocje?
Zajebiście. Nie mogę się doczekać e, wszelkich odbiorów.
Dziś jest wyjątkowy dzień, ponieważ znowu robimy coś dla was, tylko że tym razem na większą skalę i wydaje mi się, że do dużo szerszej grupy odbiorców uderzymy i dotrzemy, także jest naprawdę, naprawdę jest dobrze, mega jestem podjarany. W tym roku podwoiliśmy, widzowie, stawkę, mamy dwa Surrony do rozdania, między innymi dwa Surrony, bo nagród będzie sporo. Jest to model najnowszy, jest to oczywiście Light B X i tak jak sami widzicie, mamy kolor fioletowy oraz kolor niebieski, czyli są to kolory, które jak wyszło z ankiet na Instagramie najbardziej pożądane właśnie przez Was, dlatego też takie wybraliśmy, żeby to one Was cieszyły, ponieważ będą to jedne z dwóch głównych nagród, jakie będziecie mogli zgarnąć właśnie w tegorocznej akcji. No ogólnie jestem mega podjarany tą lampą. E, wzorowana jest na Ultrze. Jest agresywniejsza. Taka właśnie jest fajna, jest taki agresywny ten Surron się stał. Nie jest taki potulny jak baranek.
No, mocno sportowy.
I też dlatego tak jest, ponieważ mamy tutaj osiem kilowatów, czyli o dwa kilowatowy więcej niż w modelu starszym. A dodatkowo zostały dołożone światła długie.
Wow!
A z kolei tutaj mamy model niebieski, który został pozbawiony wszystkich naklejek, taki golas, ale moim zdaniem wygląda dużo fajniej, dlatego każdy z Was może sobie zadecydować, czy po prostu chce Surrona mieć z naklejkami, czy bez.
Taki golas.
To już wiecie, jest, to jest up to you. I kiedyś wystarczyło po prostu podnieść nóżkę, ale teraz tak to nie działa, bo zobaczcie, wciskacie manetę i, i on nie jedzie. Trzeba wcisnąć hamulec, żeby jakby go odblokować i dopiero wtedy on pojedzie, więc jest to dobre zabezpieczenie dla osób, które mają do czynienia po raz pierwszy z Surronem, bo nieraz mi się tak zdarzyło, że ktoś wsiadł na tego Surrona mojego i po prostu odfrunął razem, razem z nim. A z takich danych technicznych, prędkość maksymalna to oczywiście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Można sobie odblokować, bo na razie są specjalnie zblokowane dla Was na pięćdziesiąt, bo tyle, tyle po prostu na razie mamy. Powiem Wam oczywiście, jak to zrobić, jak ktoś już z Was będzie właścicielem. A tutaj możesz pokazać, Jak wygląda Surron ze Snowkitem?
To jest ciekawostka, to jest ciekawostka.
No moim zdaniem mega fajna wersja na zimowe jakieś takie popołudnia, kiedy trochę śniegu spadnie, ale to już wiecie, jak będziecie chcieli, mając Surrona sobie to zmodyfikujecie, kiedyś kupicie. Może będzie szansa, żebyśmy to przetestowali w tym roku albo w przyszłym sezonie. No i jest to model z homologacją, zarówno jeden, jak i drugi, czyli mamy kierunkowskazy, mamy lampy, mamy mocowanie na tablicę, mamy oczywiście lusterka, ale to wszystko można sobie w razie czego zdjąć, jak ktoś by chciał, ale więcej będziecie mieli oczywiście w opisie i na stronie. Nagród będzie dużo. O tym opowiemy sobie w dalszej części tego odcinka. Dobra, dzięki, dzięki. No to co, widzowie? Kasa wydana, Surrony wzięte. I pakujemy je tutaj do furki. Pogadamy sobie jeszcze o nich dzisiaj, bo teraz tak troszeczkę tutaj się śpieszymy, żeby ogarnąć to wszystko, co najważniejsze. Moim zdaniem jest dobrze, mega mi się podoba w ogóle ten fioletowy. Dajcie znać, co sądzicie. Nauczymy cię, Kasiu, jeździć, no.
Dobrze, ale przede wszystkim musisz mnie nauczyć, jak dobiera się dobry kask w ogóle, bo ten to mi lata jak...
Zakładać kask. Dobrze, to po popracujemy nad tym.
No, pięknie.
Ale zanim przejdziemy dalej, to pokażę Ci, drogi widzu, jak zagrać za darmo o nagrody za blisko siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Michał, powiedz, co to jest i jak to zrobić, żeby wejść do naszej wspólnej gry o takie kozackie nagrody?
Bardzo proszę, wbijacie do gry na endur kropka wygrywando kropka p l, podajecie adres e-mail i numer telefonu i odbieracie jedną darmową szansę na dwa surony i nagrody dodatkowe. Ale jak sobie zamówicie jedną z kart farciarza dostępnych na stronie w następnym kroku, to nie dość, że dostajecie zniżkę do sklepu Wygrywando o całkowitej równowartości karty, to jeszcze dodamy wam e, ekstra szansę na wszystkie nagrody i jedną dodatkową, komp gamingowy, który rozlosujemy tylko wśród posiadaczy kart farciarza. Mamy jeszcze jedną specjalną kartę farciarza Endur Edition, która daje najwięcej szans. Sprawdźcie to.
Zobacz Instagrama? Sprawdzam! Dziękuję ci za tą informację! Muszę to sprawdzić!
Siemano, siemano! <laughs> Przyprowadziłem gościa specjalnego na dzisiaj.
Witam.
Yo!
Siema. Wow.
Patrz, jest, jest i on.
Jest i Marcel.
Daj mu, daj mu!
Daj mu, daj mu.
<laughs>
Siemano.
No musisz mu dać, daj mu.
Elo. Daj mu bez kitu.
<laughs> Dobrze.
A jak? <laughs> No i elegancko.
<laughs> Fajnie. Dobra, to jest najnowszy, to jest nóweczka.
Tak?
dwadzieścia pięć rocznik. Mega mi się podoba kształt tej lampy.
A on nie jest...
O, to jest taka lampa, jak masz w Ultra B, nie? Jesteśmy teraz na hopce, jest z nami Marcel. I co ogólnie?
Daj mu!
Jak uważasz, będziesz skakał?
Zobaczę, bo tak nieciekawie to wygląda.
Bo my właśnie kminiliśmy z Maxem, żeby może nauczyć cię skakać, albo słyszałem też, że śmigasz na kółku, może jakiś trening.
No na kół.
Ja myślałem też, żeby ciebie nauczyć iść na kole, bo ostatnio mówiłeś, że chciałbyś się nauczyć.
Ja dopiero jestem po przebytej chorobie.
Począt... A...
Nie wiem, czy mam tyle siły, ale możemy spróbować.
Max też się uczył skakać, dobrze mu szło, także zobaczymy.
Tak.
Moją maszynę już znacie, ale opowiedz coś o swojej.
No co powiem, no jest na pewno lepszy dla młodszych osób, bo jest niższy i lekszy, ma osiem K W i jedzie z tego, co mi się zdaje, szybciej od y, tych dwa dwa cztery.
Ale <laughs> Jako że Marcel jest słynny, słynie z hasła daj mu, daj mu, no to opona <laughs> wygląda jak wygląda.
Zaraz będzie nowa i będzie znów upalana.
<laughs> Marcel trochę się cyka, więc skoczymy sobie jako pierwsi, żeby się tutaj rozgrzać na tym spocie. Chłopaki dawno mówią, że nie skakali, także no co, skoczymy sobie jako pierwsi. <laughs> Ja dostałem zadanie, żeby polecić standardowo hopeczkę główną i tamte gapiki. Okej, let's go. <laughs> Dobra, i tutaj mamy znowu pyk i zaraz robimy no fucika. Yo, taka mała hopeczka, ona ma przylotu, nie wiem, myślę, że z pięćdziesiąt centymetrów. <laughs> siedemdziesiąt, dobra. Także lecę teraz jeszcze raz tą, ale polecimy sobie jeszcze tą linię po lewej stronie, tam co chłopaki stoją. O, dobra. Pyk. I tutaj trzeba zwolnić, bo to można przelecieć na flat. Dobra, zobaczmy, jak Maksymilian pojedzie. Daj mu, daj mu! Podziwiamy! O kurde, ale wysłałeś! Coś odpadło chyba. A nie, to tylko liście. O kurde, myślałem, że zgubiłeś tak jak ja kiedyś tą <laughs> lampkę.
Ej, on ma za miękkiego amora, musisz sobie bardziej przytwardzić go.
Ale przeleciałem.
Ja pier...
Ej, stary, musisz sobie bardziej twardszego amora, tam jest takie coś.
Tutaj.
Dobra, lecę, uwaga! Dobra, i tutaj mamy znowu. Ej, tutaj są pozmieniane te chopeczki. Tutaj zostały przebudowane, ale jakie są takie smooth. Naprawdę, tutaj powiem wam, że zaszła jakaś zmiana. Jest dużo lepiej niż jak ostatnio byliśmy tutaj. Dawaj Marcel, kładziesz się tutaj, <laughs> a my nad tobą skaczemy. Dawaj, kładziesz się normalnie. <laughs> A do, do tego pierwszy jest, ale skoczyć to już problem. Dawaj, chodź. <laughs> Skoczymy nad Marcelem. A no dobra.
Ja się boję, ja, on nie skacze.
<laughs> Mówisz, że boisz się Maxa, jak skacze? <laughs> Dobra, to ja zaraz lecę. Mogę jechać? Dobra! <laughs> Lecimy nad Marcelem. Normalnie. Uwaga!
Daj mu!
Ej, jeszcze na Surronie nad nikim nie skakałem, ale to takie dziwne uczucie.
Best feeling? Pozdro z fanem? Najlepsze uczucie.
Bo Surronem jednak się trochę niżej skacze. Myślałem w ogóle, że nad tym, że w tego kija uderzę Maxa. To dawaj teraz ja się kładę i ty skaczesz.
Dawaj we dwójkę,
Też chcesz się położyć? No dobra, to ty się możesz położyć bliżej wybicia, a ja dalej. Teraz ja, ja się kładę, a Max teraz skacze.
Jak wrażenia?
Jest wysoko, jest dobrze.
Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Dawaj, lecisz!
Dawaj, daj mu!
Daj mu!
Trochę się cykam, nie powiem, że nie.
Ja!
Ale przeleciał!
<laughs>
Ale ty daleko poleciałeś, chłopie.
Gdzie on poleciał na No ja się w ogóle nie boję.
No prawie na flat. Dobra, to ja teraz nagram teraz z boku.
Bardziej się, bardziej, bardziej, bardziej się bałem o ciebie niż o siebie.
To nie skocznia narciarska.
No nie. Dobra, ważne, że Marcel mi ufa, <laughs> bo ja nawet sobie nie ufam. Nie no, świruję. Dobra, lecę! <laughs> Marcel krzyczy, że można, to można. czterdzieści? Okej. Okay. Nie trafiłem nogami do pegi. <laughs>
Daj mu!
O, ale ci powiem, że <laughs> przeleciał. Jak odczucia?
Z, nie, tak szczerze, w ogóle, w ogóle.
Strasznie? My sobie kiedyś z tego w sumie skakaliśmy, uczyliśmy się tutaj skakać, zanim na hopkę zaczęliśmy najeżdżać. Dawaj. O, i tak też można się uczyć. Zanim skakaliśmy hopkę P G, to właśnie sobie tutaj wyskakiwaliśmy. Kładziesz się?
Kładzę się, a,
Dobra. Widzowie, zobaczcie, to jest tak z półtora metra od, od wybicia. Tu jeszcze jest dużo miejsca ogólnie do lądowania, więc jest, jest bezpiecznie. I mam nadzieję, że <laughs> doskoczy.
a ja co jak nie skoczy?
Nie wiem, choć się domyślam.
Daj mu! Powiem ci, że strasznie go na przednie koło wywraca.
A few moments later.
To gdzie ty chcesz jechać?
No myślałem, żeby się tak karnąć do Wisły czy coś. I tam może coś ten, może by Marcel wjechał no to na tą plażę z piaskiem.
Wszystko w porządku? Biegła i się o korzeń wywaliła. Co ona biegnie i nie widzi?
Co?
Nagrałeś to?
Nie.
<laughs> Szkoda.
Co, co to się stanęło?
Dobra, jednak nagrał się ten klip, nawet nie spodziewałem się, że nagrywam, widzowie. <laughs> Więc ogólnie mocna akcja z tą, z tą kobitką. A teraz lecimy przed siebie. <laughs> O tak, po prostu. Dawaj w prawo. <laughs> A ty się później dziwisz, że nie masz opony. <laughs> O kurde. Tobie lepiej wychodzą takie uliczne akcje niż skakanie. Co też się uczysz tak, tak zrobić? To musisz jechać do przodu ciężar ciała, lekko hamulec przedni i dodajesz opór gazu i lecisz. Uhuhuhu. Ale się kurzy. <laughs> Dawaj, we dwójkę spalimy laka. Dawaj, trzy, cztery. Ło! <laughs> Blisko. Tutaj trzeba, zobacz, między tymi krzakami, tak mi się wydaje.
O.
Dawaj, rutyna w szpitalu. <laughs> Nie no dobra, życzę ci powodzenia. Przejedziesz to.
Dziękuję, dziękuję.
Jedziesz, dawaj, jedziesz z tym.
Mm, ale wjechałem. Kurwa. Mam jakieś kolce powbijane w twarz, w usta. Ała. A. Ała. O. Dawaj. No i git, no tu nie ma nic strasznego. <laughs> On już wie. Jeszcze nie spróbował, już wie.
Dobra, dawaj, lecisz na moim Surronie. Jak się czujesz?
Daj mu, lecimy! Full send!
Dawaj, lecisz.
<laughs>
Dam radę na eko nawet.
Tutaj najwięcej to powoduje ta opona, że nie ma żadnej przyczepności.
No tak, to też prawda. No kurde.
To, to, to jest jak w kolarzówce.
No.
Two hours later.
Pana, chce się pan ścigać?
No gdzie?
No nie, proszę pana, to nie jest motor, to pan sobie wydaje. Wie pan, że to jest... My rowery przełożyliśmy, nas to kosztowało dwadzieścia trzy tysiące.
Ty, ja sobie zrobię zdjęcie, co?
Chyba z... Panie, chyba nam to zeszło z rok, z półtora roku, nie?
No.
A kurde, masakra, ale...
Jego jest za pięćdziesiąt osiem tysięcy, bo on ma taką okleinę.
No widzę właśnie, no.
I on ma też prawdziwy karbon, on ma wszystko. Mój trzydzieści trochę biedniej, ale chyba nie jest lipa.
Biedni? Tyle to samochód kosztuje, co ty gadasz?
Chyba nie jest lipa, nie?
No, zajebiste. No.
I wie pan, co jest tylko z tego rowera?
No.
Nic.
Dobra, to miłego.
Miłego, chce się pan ścigać,
No dobra.
Oj, sorry.
proszę.
No gdzie, no co ty?
No proszę, niech pan się chociaż raz ściga.
Ale gdzie, skąd, dokąd?
Eee, stąd do końca.
To co, na trzeci klakson startujemy?
Dobra.
No.
<laughs> Oszukuję, nie? Dobra, do pięćdziesięciu, żeby nie przesadzać. <laughs> Kurna, młody jest tak dobry, ja to jestem w szoku, serio. Nie widziałem tak zwariowanej, pozytywnej osoby już długo, bardzo długo. Super, miłego dnia. Jesteśmy teraz na pump tracku na Woli i sobie przyjechaliśmy, żeby troszeczkę poćwiczyć śmiganie na elektrykach, na takich hopeczkach właśnie betonowych. Nigdy tego nie robiłem, więc jestem ciekaw, jak nam to wyjdzie. E, zaraz tutaj zrobię parę rundek i wam pokażę ogólnie, jak to, jak to wygląda. Piotrek też ćwiczy. Uuu. Dawaj. Lecisz, lecisz, lecisz. Tu na powoli. O. <laughs> Ej, pierwszy raz leciałem tutaj wszystkie. Spoko są, spoko są, naprawdę, mega fajnie to się lata. Tak jak widzicie, Surronem można nawet skakać po pump tracku, jak się chce.
No, to już było prawie wzorowo, bym powiedział. Prawie wzorowo. Ja zapytacie, czemu mam kask? E, czemu mam bluzę? Bo mi się kask rusza. <laughs> Po prostu mi tak cały czas robi podczas jazdy, nie? Kurczę, trochę za wolno. Jo, te bulty są już mega takie wysokie, wam powiem. A co to jest, hopka? Gate. Szczerze, nie idzie ciebie dogonić na tym pumptracku, jak tak późno ruszę.
No bez amora latam, panie.
Oho, bo ty masz tego, okej.
No nie stać mnie, więc tak latam.
Mm.
No za morem jest ciężko. No, bo widać, jak wam tłumi to.
Tak. Dobry.
Starszy sierżant K R P cztery Wola. A tutaj mieliśmy zgłoszenie.
My tu sobie uważamy, wymieniamy się ogólnie kolejką.
No dobra, ale no mieliśmy tutaj zgłoszenie zaniepokojenia.
Żeby po prostu nie śmigać. Słucham?
Mechanicznie nogami on jest napędzany w jakiś sposób?
Jak się rozładuje?
No,
Aha.
<laughs> To wtedy mechanicznie jest, no.
no tak, okej.
No, no, no. Z daleka to myślałem, że to rowery elektryczne macie.
No bo to jest ogólnie motorower.
Mhm.
No, elektryczny właśnie, tak się właśnie zgadza, dobrze pan myślał. Także, ale ogólnie są takie zestawy do konwersji.
Mhm.
Tu się wtedy mocuje i, i można, no ale wiadomo, to waży sześćdziesiąt osiem kilo.
Czyli macie go przerobione typowo po prostu na elektrykę, nie?
Tak, tak, no aktualnie tak.
Jak, jak to wygląda? Jak to jest motorower, to jest zarejestrowany?
Ten jest akurat y, z homologacją, no. No dobra, spoko, to nie będziemy robić sobie i wam problemów, po prostu pojeździliśmy chwilę i spadamy. No i ogólnie co, kulturalnie pogadaliśmy sobie, panowie po prostu powiedzieli, że mamy masywne sprzęty, to żeby tutaj każdy czuł się bezpiecznie, żebyśmy no na razie sobie pojechali, potem żeśmy sobie wrócili, jak chcemy pośmigać, bo jest spory ruch. Ja tam powiedziałem, że się ogólnie wymienialiśmy z chłopakami, jak oni chcieli pojeździć, to my czekaliśmy, ale bez żadnego problemu pogadaliśmy, co to w ogóle jest, bo się zajawili i jest kulturka. Widzicie, można z głową i z klasą pogadać.